Siemanko, z tej strony Haniek, nagrywamy czwarty odcinek z Among Us. Miałem nagrać jutro, ale nagrywam dla was dzisiaj. Gramy znowu z ludźmi przez internet. Ja wezmę skina, którego miał Kuki. YouTuber jakiś. Moi drodzy. Jesteśmy impostorem za pierwszym razem. I idziemy tu i udajemy, że niby to robimy. Można udawać, bo oni nawet nie wiedzą, że to robisz. Wygraliśmy za pierwszym razem, moi drodzy. Bo tylko 4 osoby były. Bo my we trzech impostorów. Kurde, przecież nie można mieć znaków zapytania. Wezmę mego ulubionego silnika. Którego też miał jakiś youtuber. Tak, moi drodzy, gramy w Among Us, czwarty odcinek. Każdy ma te kolce, tylko ja nie mam. Kurczaki. O, dobra. Jesteśmy i naszym tam, moi drodzy. Chyba ktoś do wanta wskoczył róż. Albo mi się przewitało. Wiadomo, że za pierwszym razem mi się nie uda wszystkiego. Mówiłem, że róż. No, jesteśmy na tam kurczaki. Tylko jeden raz impostor, moi drodzy. Smutek, smutek. No to... Kurde, świat. Boże, konksy włączyli.
What? Przecież ja go widziałam ostatnio. Poza wczoraj grałam. Tak, moi drodzy. <laughs> Czekam za 40 minut albo sekund. O, dobra, to sorry. 3. Samo mi się gra. Dobra, wywalili serwianie, moi drodzy. <laughs> Z gry wyszedł. Pewnie był impostorem, bo ja grał na trzech. Impostorem, moi drodzy. Dziwne. Boże, ten... Kurczę, zapomniałam. Elektrownię mam dwa. Kabelków tak długo się nie robi. To się w 5 sekund robi. No Boże. Tego tak długo się nie robi. To się krótko robi, moi drodzy.
Tu już skończyłam. Tutaj. Kurczę, wiedziałem, że on, bo z gry wyszedł. <clears throat> Jest żółty. Jest tak został. Przez tego tak długo się nie robi. Patrzę, świąteczne rzeczy za pieniądze są. Ale my tego nie kupujemy. Mamy paty do kupienia. Stroje. Nakrycia głowy. A, no i takie kolejne. Nawet ktoś, nawet youtuber o nazwisku gratis miał czerwony szapka i jaki strój. Kursaki. Mało osób, a nie jestem impostorem. Nawigacja i O2. Znaleźliśmy impostora, jestem zielony. Mam mało sekund. Będę głosować.
Patrzę, moi drodzy. Tak, patrzę. Tym. Jasno zalani, moi drodzy. No kursa! No, samo nie głosuję z nim. Ale to też są zawieszone. W ogóle nie podchodzę do jasno-zielonego. <laughs> Zobaczcie, co wywalą. Wywalą pomarańcza. <clears throat> Drodzy. Dobrze. <clears throat> Moi drodzy. Ja w ogóle nie gadam, nie wiem dlaczego. Ja od youtuberów patrzę, jak zagra w Among Us i sam nagrywam. Jak wiecie. Wiedziałam, że on jest, on był. Wiedziałam. Może dobrze utrzymuję się mój kolor fioletowy. Nikt go nie ma, a rozgrywki nie zaczynają. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, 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 dawaj.
Nagrywam jeszcze trochę. Na drodze. Jesteśmy impostorem. Czemu znowu oni? Czemu drugi raz? Mo, b, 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 stay, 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 e, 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 e. Stay. Nie, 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 nie. Kurczę. Może i wziąłem kolor, moi drodzy. Ale nie wiadomo, czy tak, czy nie. Jesteśmy impostorem trzeci raz pod rządem. Teraz, żeby guzora nie wcisnęli, to włączymy prądzik. Dobra, nie wcisnę guzora. I żeby ktoś tam był, to go zabije. Nie, nie, nie. Ale, ale bardzo mnie pomarańcz przerąbane. Z gry wyszedł. Pewnie. Ktoś. Moi drodzy, 50 sekund jeszcze. Sobie chwilę poczekamy. Są tylko impostorzy piszą. Z gry wyszedł ktoś. Impostor z gry wyszedł. Jej! Jesteśmy sami. Ja i Fiolet. A serwent z gry wyszedł, a on był impostorem. <clears throat> Moi drodzy. Dobra. Panel, panel, krans, krans panelem. No czemu tak mało czasu mamy? <clears throat> Czemu na impostora głosuję, ja sam jestem, moi drodzy.
Nie. Moi drodzy, nie wywali ani jednego. A nikt na mnie nie głosował, a może jakaś osoba na mnie. Ale ja nie widziałam, żeby ktoś na mnie głosował. No dawaj, włącz się, żeby górę nie przestali. Tartam biegniemy, biegniemy. Am. I wygraliśmy, moi drodzy. Kolejna rundka. Mówiłam, widzicie, Sarwin wyszedł z gry. Będziemy Palionem, bo on ma takiego skina. Palion, ten youtuber. Moi drodzy, jak wiesz, to wiesz. Ile czasu, to wiesz ile czasu. Jesteśmy innocentem. Tak jak moja mama się tu patrzy. I nie mamy znowu. O, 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 o.